Jeśli w Twoje ręce zdążył już wpaść krążący w sieci niczym viral kalkulator, który pozwala obliczyć wysokość podatku od posiadanego pojazdu spalinowego, najpewniej prawdopodobnie jak wielu innych posiadaczy takich pojazdów mogliście doznać niemałego szoku. Znam osoby, którym włos dosłownie jeżył się na głowie, bo kwoty te opiewają w niektórych przypadkach na kilka, a nawet kilkanaście tysięcy złotych. I nierzadko są one wyższe niż wartość posiadanego auta. Brzmi absurdalnie? Sprawdźmy, jak jest naprawdę. Idąc jednak po kolei, dlaczego rząd wprowadza taki podatek? Na czym dokładnie będzie polegał? I najważniejsze, czy nasze portfele faktycznie na tym ucierpią? Skąd pomysł na podatek od samochodów spalinowych? Za całe zamieszanie, które wywołał podatek od aut spalinowych, odpowiada KPO, czyli Krajowy Plan Odbudowy. Chcąc odblokować fundusze unijne, nasz rząd jest zobowiązany spełnić kilka kluczowych warunków.